Umiłowani w Chrystusie Panu, dziękujemy dzisiaj za to spotkanie przede wszystkim księdzu arcybiskupowi Markowi Jędraszewskiemu, gospodarzowi tego miejsca, za to, że możemy być tutaj obecni, za jego życzliwość i gościnność. Szczególnie chcemy również podziękować pracownikom kurii, tym, którzy obsługują to nasze spotkanie, bo przecież należy wdzięczność za tym, którzy pozwolili nam tutaj być, aby przeżyć jeszcze raz to modlitewne przede wszystkim spotkanie w tej kaplicy kurialnej arcybiskupów krakowskich, a później, aby połamać się opłatkiem, złożyć sobie życzenia. Na tym spotkaniu są przede wszystkim panowie i panie leśnicy, koledzy i koleżanki pszczelarze. Kiedy tak staję już raz przed wami, to się zastanawiam, co powiedzieć, co jeszcze mogę wnieść nowego w te nasze spotkania, bo przecież już tyle tutaj słów padło z mojej strony. I tak nad tym myślałem i przede wszystkim nawiążemy do tych słów dzisiejszych czytań, bo przecież one jakżeż mocno uświadamiają nam tę prawdę, że trzeba rzeczywiście zaufać Bogu w swojej wierze. Przede wszystkim ta wiara, która czasem jest w ukryciu, a czasem trzeba ją ujawniać, umacnia nas tym, byśmy mogli pokonywać trudności codziennych naszych obowiązków związanych z tym, co czynimy, kim jesteśmy, to, co dzieje się w naszych grupach, wspólnotach, bo tak to trzeba pozwać, nazwać, bo przecież tworzymy pewną grupę, która jest znakiem dla społeczeństwa, dla Polski. Bo przecież leśnicy są specjalną grupą, możemy powiedzieć, która wyróżnia się, bo broni, chroni lasy, nie tylko, całą przyrodę, troszcząc się o to, by się rozwijała, by była pielęgnowana, by rzeczywiście była taką siłą naszego kraju, jest, bo jak wiemy, Polska jest jednym z najbardziej zalesionych krajów Europy. I to dzięki waszej pracy i waszemu ogromnemu wysiłkowi, chociaż w różny sposób też są różne ataki z różnych grup, nie wiadomo czasem, o co w tym wszystkim chodzi, ale przede wszystkim wy troszczycie się o to, co najważniejsze, o to, by przyroda, by te nasze lasy przynosiły pożytek dla ludzi, dla społeczeństwa, dla całej przyrody, dla zwierząt, dla pszczelarzy również, bo przecież ta współpraca jest bardzo silna i mocna. No i wreszcie grupa, którą, w której jestem już wiele lat, to grupa pszczelarzy, którzy, która też ma swoje zadanie, która też poprzez promowanie i uczenie, przypominanie o tych fundamentalnych sprawach, by troszczyć się o te sprawy związane znowu z ochroną środowiska, były jak najbardziej tutaj pielęgnowane i ludzie znali te podstawowe zasady i prawdy. Ale moi drodzy, my o tym wiemy. My wiemy, po co tutaj jesteśmy, bo tworzymy różne wspólnoty, ale jakżeż bardzo nas łączące. Jesteśmy tutaj, by przed ołtarzem być złączeni. Jesteśmy tutaj, by dać świadectwo naszej przede wszystkim wiary, ufności Bogu, by nabrać siły, by nabrać odwagi, to co słyszeliśmy w pierwszym czytaniu, by się umieli opierać temu, co czasem jest rzeczywiście wbrew nieraz opiniom i różnym poglądom. I trzeba, byśmy rzeczywiście nawet to czynili, tak jak powiedział święty Paweł, aż do przelewu krwi czasem może. Czasem może być, my jesteśmy i pogardzani, i odrzucani, ale przede wszystkim wiemy, że mamy rację. I to, moi drodzy, to, co sprawia, że możemy być z tego dumni, co czynimy, i to daje nam siłę. I wreszcie, skąd to wszystko wypływa? Jakie mamy przyjmować postawy? I myślę, że ten opis uzdrowienia najpierw kobiety, później dziecka, jest dla nas takim przykładem, co trzeba czynić. Kobieta, która ma tak głęboką wiarę i zaufanie, mówi, już mi nikt nie pomógł, może mi pomóc tylko Jezus. Dotyka się. Jezus czuje, że coś, że moc Jego wyszła. Odwraca się i ta kobieta przyznaje się, pada na, na, przed Jezusem. Mówi, tak, to ja jestem. Moi drodzy, to jest niesamowita postawa człowieka, który szuka, nie to, żeby go wszyscy widzieli, ta chęć i pragnienie bronienia bycia blisko Chrystusa, bo coś czegoś doświadczy, bo czegoś doświadczy, co mnie może umocnić, to mnie może prowadzić, zwłaszcza w tych dzisiejszych czasach, kiedy, jak powiedziałem, różnie spogląda się na pewne sprawy. Czyli wiara, wiara i ufność. To jest bardzo wielka siła, którą możemy tutaj nabrać i możemy to później, idąc do swoich środowisk, innym przekazywać. I druga to ten przełożony synagogi, który był kimś ważnym. On już chce być, oczywiście pada na kolana, prosi o pomoc, ale już chce, żeby Jezus był, żeby przyszedł i, po, i mu pomógł. Ale mimo to, kiedy słyszy, że ludzie określili, że dziecko nie żyje, jednak ufa Chrystusowi do końca. I dokonuje się oczywiście cud, tu nie było wskrzeszenia, bo Jezus wyraźnie mówi, że to dziecko śpi, czyli po prostu nie, że umarło, ale dokonuje tego znowu w głębokiej wierze tego przełożonego synagogi. I moi drodzy, znowu dla nas lekcja, która może płynąć w tych trudnych czasach, abyśmy się właśnie umieli też ukazywać, pokazywać, byśmy promowali, byśmy mieli odwagę i bronili tego, co słuszne.
A do tego trzeba siły. Do tego trzeba przede wszystkim nabrać odwagi. I tu możemy dokonać, i to nabranie tej siły i tej odwagi nabieramy przed ołtarzem. Właśnie kiedy uczestniczymy w liturgii eucharystycznej, wtedy, kiedy przyjmujemy komunię, wtedy, kiedy umacniamy swoją wiarę. I to jest, moi drodzy, źródło tej naszej siły i odwagi. I trzeba, byśmy właśnie często o tym pamiętali i przychodzili do Chrystusa. Kiedy wydaje się nam, że to już beznadziejne, że niewiele się da zrobić, że czasem rzeczywiście jesteśmy załamani, bo przecież byli ogrodnicy, byli, byli kwiaciarki, było tyle różnych tutaj wspólnot, coraz nas mniej, a jednak warto, warto. I myślę, że nasi patronowie, bo do nich chciałem właśnie nawiązać, którzy są, czyli święty Ambroży i święty Jan Gwalbert, który, którzy w jakiś sposób, chociaż w różnym żyją czasie, łączy ich jedno. Obaj się nawrócili, gdyż byli dorośli. Obaj zaufali Chrystusowi, obaj dawali świadectwo o Chrystusie. I trzeba i warto, byśmy właśnie od nich się uczyli. Dlatego też sięgajcie często w tych swoich różnych spotkaniach, czy nawet prywatnie w domu, do ich życiorysów. Bo oni naświetlają nam drogę do tego, co mamy czynić. Uczą nas. Uczą nas tej odwagi, uczą nas, że warto być do końca prawdziwe w tym, co się mówi, być autentycznym. Dzisiaj może tego czasem brakuje. Tej prawdziwej, tego, tej prawdy i tej autentyczności. I dzisiaj młode pokolenie, młodzi ludzie oczekują od nas autentyczności. I od kapłanów, ale przede wszystkim od was. Od nas, którzy jesteśmy, którzy tworzymy jakżeż wyraziste wspólnoty. Jak powiedziałem, i leśnicy to takie wyraziste społeczeństwa, grupy społeczne. I trzeba, byśmy byli tutaj autentyczni wobec właśnie tych młodych ludzi, abyśmy umieli im to przekazywać, te wartości, które sprawią, że nie tylko, że nas zastąpią kiedyś, ale że ta ziemia, ta nasza polska ziemia, ten, to, co otrzymaliśmy, ten wielki dar, jaka jest przyroda, będzie się jeszcze bardziej rozwijać. Nie na zasadzie nie, bo nie, ale na zasadzie takiej troski, która prowadzi do tego, że wszyscy się tym cieszą, tym pięknem tego, co nas otacza. I to jest, moi drodzy, nasze zadanie. Być autentycznym, ale mieć odwagę, by przekazywać, by mówić. Oczywiście trzeba na to czasu i cierpliwości. I ten czas i tę cierpliwość nabieramy tu przed ołtarzem Chrystusa Pana. Kolejne miejsce, gdzie możemy się w tym wszystkim umocnić. Dlatego życzę wam, a myślę, że arcybiskup będzie składał życzenia różne, ja wam tylko życzę właśnie tej wytrwałości, tej, tej wspólnotowości, bo to jest piękne, być razem wspólnie w jedności, abyśmy tworzyli i innym ukazywali to piękno, które jest, które nas otacza, abyśmy byli świadkami i naszej wiary, i tego, co otrzymaliśmy przyrody.
Niech Bóg nam błogosławi, patronowie niech nas prowadzą, a my modlimy się w waszych intencji. Myślę, że ksiądz Roman, z którym się spotykaliśmy w seminarium tutaj, który był, zawsze mówiłem za Chrystusa, tak troszeczkę takiej refleksji, który był takim moim opiekunem, jak przychodziłem do seminarium. No i tak jakoś tak się złożyło, że te drogi się gdzieś tam nasze krzyżowały. Jesteśmy tutaj też razem, też modli się w intencji leśników, ja się modlę w intencji pszczelarzy, tak pan prezes prosił i mówi, żeby się ksiądz przyszedł pomodlić, jestem, modlę się i zawsze jestem z wami. Też będąc pszczelarzem, to tym wiedzą wszyscy, więc tutaj wiem i czuję ten, te sprawy. Więc dziękuję wam, że mogę być z wami, dziękuję wam za to spotkanie, dziękuję jeszcze raz arcybiskupowi za to miejsce, za tę modlitwę, a my idźmy w świat, abyśmy błogosławili i chwalili to, co otrzymaliśmy.